Każdy ma swój sposób na zdrowie. Jeden biega z badania na badanie, a drugiego wołami do lekarza nie zaciągniesz. Ten tylko czosnek. Inny zaraz antybiotyk. Nasz sposób jest prosty i skuteczny.
Zdrowa Środa. Czytaj w środy w Gazecie Wyborczej i słuchaj po dwunastej w Radiu TOK F M.
Zapraszam, Ewa Podolska.
Do uważnego wysłuchania audycji zaprasza Genzyme Polska.
Reklama.
Zdrowa Środa.
Czas na zdrową środę w Radiu TOK F M. Jest dwunasta siedem. Maciej Głogowski, witam. Proszę zajrzeć do Gazety Wyborczej także na stronę piętnastą. Rzadkie choroby, czyli polska biała plama. Choroba uznawana jest za rzadką, gdy zapada na nią mniej niż jedna na dwa tysiące osób. Nie wiadomo, ilu Polaków na nie cierpi. Nie mamy ani pełnego rejestru, ani strategicznych planów na przyszłość, kogo i czym leczyć. To jest wstęp do naszego dzisiejszego tematu w Zdrowej Środzie, a gościem Radia TOK F M jest pani Teresa Matulka, prezeska Stowarzyszenia Chorych na Mukopolisacharydozę i Choroby Rzadkie. Dzień dobry, witam w Radiu TOK F M.
Dzień dobry Państwu. No, dzień dobry Państwu.
Proszę powiedzieć, choroby rzadkie, czyli polska biała plama, to rzeczywiście jest tak, że o tych, którzy są chorzy na choroby rzadkie, nie myśli się, nie prowadzi się potrzebnych rejestrów. My nie mamy takiej centralnej wiedzy na temat skali problemu.
A niestety w Polsce choroby rzadkie są, jak sama nazwa mówi, leki stosowane są w chorobach rzadkich jako leki sieroce, tak, tak są traktowane choroby rzadkie po sierocemu. I, I niestety po uzyskaniu diagnozy pacjenci nie mają ani specjalistycznej opieki medycznej, ani zabezpieczenia w sprzęt, ani rehabilitacji, ani odpowiedniej opieki socjalnej. To jest dramat.
Dlaczego, dlaczego się tak dzieje, pani zdaniem?
Dlaczego? Bo, bo, ponieważ pacjentów jest mało i nie są tak bardzo widoczni, nie kują w oczy naszych urzędników, że tak potocznie powiem.
Czyli mówiąc już najbardziej tragicznie, gdyby było chorych więcej, to pewnie byłoby i zainteresowanie.
Naj, najprawdopodobniej bardziej byśmy byli dostrzegali. Ja mam w stowarzyszeniu dwadzieścia sześć jednostek chorobowych, gdzie jest dwieście sześćdziesiąt rodzin. To proszę sobie wyobrazić, jak rzadko są to choroby. Mam jednostki chorobowe, gdzie jest troje, czworo, pięcioro dzieci zdiagnozowanych w Polsce.
I trudno, żeby oni byli zauważalni.
A jakiej pani, jakich decyzji czy, czy jakich działań pani i państwo by oczekiwali, na przykład od resortu zdrowia?
E, oczekiwalibyśmy, żeby choroby rzadkie były zidentyfikowane, opisane i zabezpieczona dla tych jednostek odpowiednia pomoc. Dla każdej jednostki indywidualna pomoc powinna być określona przez Ministerstwo Zdrowia. Takiej identyfikacji niestety nie ma i dlatego jesteśmy zostawieni samym sobie. Proszę sobie wyobrazić, że choroba nieuleczalna, śmiertelna, postępująca nie jest wpisana w wykazie chorób przewlekłych. Nie ma nas w Polsce. W związku z tym, jak możemy oczekiwać jakiejkolwiek pomocy, jak takie choroby nie są nigdzie wpisane w żadnym wykazie?
Pani mówi takie choroby, czyli na przykład jakie byśmy mieli świadomość?
Mukopolisacharydoza, mukolipidoza, mannozydoza, gangliozydoza, zespół Krabbego, zespół Pallistera Kiliana i wiele, wiele innych chorób bardzo rzadkich, gdzie nazwa choroby brzmi jak hasło z kosmosu. W związku z tym i uzyskać pomoc nam jest ciężko i uzyskać sponsora jest nam ciężko.
A czy państwo próbowali, pani prezes, państwo próbowali rozmawiać z Ministerstwem Zdrowia, z Narodowym Funduszem Zdrowia?
Tak?
A jeśli tak, to jakich, jakie odpowiedzi słyszeliście? Bo z tego, co ja wiem, to w resorcie powstał zespół, zespół do spraw chorób rzadkich już jakiś czas temu.
Tak? Tak, powstał zespół do spraw chorób rzadkich, ja jestem jego członkiem i chylę czoła przed panią minister Kopacz, że wpisała choroby do opieki, dla których leczenie jest. Mamy mukopolisacharydozę typ pierwszy, drugi, szósty, chorobę Pompe, gdzie uzyskaliśmy finansowanie leczenia. Natomiast problem jest z pozostałymi jednostkami chorobowymi, gdzie leków nie ma, w związku z czym nie mamy nic, ani opieki medycznej, ani, ani opieki socjalnej.
I to są te choroby, o których pani wcześniej mówiła.
I
Proszę powiedzieć, pani powiedziała, że jest członkinią tego zespołu.
tak.
Jak często, często państwo się spotykacie?
Spotykaliśmy się przez jakiś czas, e, e, trzy razy do roku. Teraz od roku posiedzenie nie odbyło się żadne.
Nie.
I, i nalegamy na, na, naciskamy na Ministerstwo Zdrowia, żeby się takie posiedzenie odbyło w sprawie specjalistycznej opieki medycznej. No i nie mamy na razie odpowiedzi. Mam nadzieję, że coś zmieni. dwudziestego trzeciego, dwudziestego szóstego lipca organizujemy konferencję i pani minister Kopacz zapewnia mnie, że pojawi się na tej konferencji i spróbuje wspólnie razem z ekspertami rozwiązać problem chorób rzadkich w Polsce. Mam nadzieję, że do tego dojdzie.
Bardzo dziękuję pani. Pani Teresa Matulka, prezeska Stowarzyszenia Chorych na Mukopolisacharydozę i Choroby Rzadkie.
Czy pani minister pojawi się na tej konferencji dwudziestego trzeciego szóstego lipca, to się okaże, ale już teraz w Radiu TOK F M pojawi się nasz kolejny gość. Rozmowie mojej z panią prezes przysłuchiwał się pan Marek Twardowski, wiceminister zdrowia. Witam, panie ministrze.
Dzień dobry.
Słyszał pan, z tego co widziałem, prawie że od samego początku naszą, naszej rozmowy. To tak po kolei, ten zespół czemu się rzadko zbiera?
Może zanim odpowiem wprost na to pytanie, muszę troszkę odnośnie historii. Przed przyjściem do resortu pani minister Kopacz i jego zespołu żadne praktycznie choroby rzadkie nie były w Polsce leczone, niefinansowane, a leki sieroce, które się stosuje do leczenia chorób rzadkich lub ultrarzadkich, są niezwykle drogie. Zawiązaliśmy taki zespół, który oczywiście spotyka się tak często, jak widzimy, jakie są możliwości również finansowe, żeby z pracy tego zespołu poza spotkaniem coś wynikało, czyli żeby zostało to przekute w fakty. Rzeczywiście ostatnio zespół się rzadziej spotykał, zobaczymy, kiedy się spotka, bo jak zwykle, jeżeli musimy podjąć jakąś decyzję, to musimy najpierw policzyć środki finansowe, a wiadomo, że rok dwa tysiące dziesiąty jest rokiem szczególnie trudnym dla Narodowego Funduszu Zdrowia, choć no, zapaliło się światełko w tunelu, bo w tej chwili plan się zmienił i na refundację leków mogliśmy, bo na początku roku żeśmy zabrali, oddać nieco więcej pieniędzy. W związku z tym jest to prawda, co powiedziała pani prezes Matulka, że właśnie Ministerstwo Zdrowia pod przewodnictwem pani minister Ewy Kopacz wprowadziło leczenie chorób rzadkich. Trzeba tutaj wspomnieć, że to leczenie jest niezwykle kosztowne. Do tej terapii kwalifikuje zespół koordynacyjny przy Centrum Zdrowia Dziecka i wykaz tych najrzadszych chorób jak na razie ma Centrum Zdrowia Dziecka, przyszłość i w ogóle wszystkie rejestry. To jest rzecz, która jest przed nami i tutaj liczymy na to, że jak będzie się informatyzowało państwo, przede wszystkim Centrum Systemów Informacyjnych Ochrony Zdrowia, to tam chcemy umieścić bardzo dużo rejestrów, te, które w tej chwili były zbierane również w ramach różnych programów, jak i te rejestry, które powinny być w jednym miejscu, czyli w tym centrum. Ale to jest przyszłość, w tej chwili prace nad tym trwają, żeby to dobrze funkcjonowało, bo to jest olbrzymie przedsięwzięcie logistyczne. Jest wymagany na to i czas, podjęcie stosownych przetargów i oczywiście środki finansowe, choć tutaj rzeczą pocieszającą jest to, że z Unii Europejskiej na to mamy dość dużo środków i pan dyrektor Sikorski nad tym intensywnie pracuje.
No ale jak słyszeliśmy panią Teresę Matulkę, no to ona nie, miało, mało było rzeczy, których, które, które by oceniła pozytywnie, oprócz tego, że powstał taki zespół i że, i że coś tam się jednak udało. Miała sporo zarzutów i pani...
Panie redaktorze, z leczeniem chorób rzadkich, tak zwanymi lekami sierocymi, ma problem cały świat, nie tylko Europa.
Mamy trzydzieści osiem milionów obywateli, których musimy leczyć prędzej czy później, bo taka jest rzeczywistość. W związku z tym przy określonych środkach finansowych, którymi dysponujemy jako państwo, musimy tutaj podzielić co, gdzie, kiedy, komu, w jakiej kolejności możemy przeznaczyć. Myśmy dostrzegli tą potrzebę. Jako pierwsi rozpoczęliśmy leczenie chorób rzadkich i nie mówimy, że powiedzieliśmy już ostatnie słowo.
No to właśnie chodzi, panie ministrze.
Natomiast chcę też jasno powiedzieć, że jak refundacja jeszcze tutaj przed naszym przyjściem wynosiła około siedmiu miliardów złotych, to w zeszłym roku, choć tutaj niektórzy nam nie pomstowali, bo to spowodowało wzrost wydatków, wynosiło już ponad osiem miliardów i to dobrze. W tym roku być może wyniesie osiem przecinek pięć, osiem przecinek osiem miliarda. W związku z tym przy naszym P K B to jest znaczny wzrost.
No dobrze, no dobrze, no ale...
Znaczny wzrost. To wszystko kosztuje, bo cóż, że będziemy sobie rozmawiać o potrzebach, jeżeli nie będziemy mogli tego sfinansować. W związku z tym,
Panie ministrze, a ja bym mógł powiedzieć tak, przepraszam, że wejdę panu w słowo. No i cóż, że my sobie porozmawiamy o tym, że nie ma pieniędzy, jeżeli rozmawiamy sobie pan w ministerstwie, a ja w radiu, a trzeba by teraz pojechać do jednej z tych piątki dzieci i powiedzieć, że nie ma pieniędzy.
tak, panie redaktorze, ale ja mam również i na przykład w tej chwili na ukończeniu listę leków refundowanych, gdzie muszę podejmować decyzje, gdzie tutaj do mnie wszyscy argumentują w różny sposób, że muszę refundować leki, które nie były refundowane i też na nie czeka na przykład nie dwójka albo piątka dzieci, choć każdy, to chcę jasno podkreślić, również nie tylko jako urzędnik państwowy, ale przede wszystkim jako lekarz, że dla lekarza każdy pacjent jest ważny. W związku z tym i dużym problemem są ci pacjenci, którzy mają choroby rzadkie i też ich należałoby w miarę możliwości leczyć. Na wiele tych schorzeń niestety leków nie ma w ogóle albo są mało skuteczne, a jeżeli są, co chcę podkreślić, to są bardzo drogie, bo to leczenie nie jest na poziomie stu, dwustu czy pięciuset czy dwóch tysięcy złotych, tylko bardzo y, często leczenie jednego pacjenta kosztuje wiele dziesiątków tysięcy, setek tysięcy, a nawet oscyluje to około miliona czy więcej złotych rocznie. O takich kwotach tutaj mówimy.
A jaka jest skala, ilość liczbowa tych pacjentów?
Proszę pana, tego do końca w żadnym państwie Europy nikt nie szacował. Ilość tych chorób rzadkich zresztą jest na świecie postrzegana na co najmniej, no powiedzmy do dziesięciu tysięcy, bo no nie wszystkie są w danym kraju, w danej szerokości geograficznej, ale tych chorób rzadkich jest rzeczywiście dużo. Tu trzeba odróżnić jeszcze te choroby rzadkie, gdzie zachorowalność jedna na pięć tysięcy, czy ultrarzadkie poniżej dwóch tysięcy. Tych chorób jest sporo, natomiast one w dużej części wymagają też rehabilitacji, opieki socjalnej. Nie wszystkie leczenia, bo na wiele leczenia skutecznego po prostu nie ma, nie wynaleziono. W przebiegu ostatnich dziesięciu lat takich leków, których zarejestrowano według mojej pamięci to jest w granicach sto do stu dwudziestu, nie więcej, a one są wszystkie bardzo drogie, nie do końca też przebadane, skutki też są różne, bo one nie przechodzą takiej procedury jak wszystkie inne leki. Także to nie jest taka prosta sprawa.
Bardzo dziękuję. Pan Marek Twardowski, wiceminister zdrowia. Dziękuję bardzo, panie ministrze, za rozmowę. Cykl Zdrowa Środa jak zawsze w środy w Radiu Tok F M po dwunastej. piętnasta strona w Gazecie Wyborczej. Rzadkie choroby, czyli Polska biała plama. I tym kończymy Zdrową Środę. Kończymy także komentarze Radia Tok F M, które przygotowały Agata Kowalska i Anna Piekutowska, a zrealizował Adam Szuraj. Ja także bardzo dziękuję. Już po, po informacjach po dwunastej dwadzieścia Damian Michałowski i Kacper Merk w audycji Jeszcze więcej sportu, a w programie między innymi o nowych wyzwaniach, które czekają na pana Artura Boruca we Włoszech. Zapraszam w imieniu Damiana i Kacpra. Maciej Głogowski. Do usłyszenia.
Zdrowa Środa.